W okresie pandemii stwierdziliśmy zwiększone zapotrzebowanie na świadczenia medyczne dla dzieci i młodzieży w tym obszarze, czyli w obszarze porad psychologicznych i psychiatrycznych.
W tej chwili to są problemy takie jak samouszkodzenia, czyli autoagresja szeroko rozumiana, próby samobójcze, to są zaburzenia depresyjne, nerwicowe, lękowe, to są zaburzenia odżywiania. Myślę, że też problem otyłości w tej chwili ze względu na tą sytuację właśnie w kraju, jaka ma miejsce.
Panie prezesie, z wielką satysfakcją przekazuję umowę i życzę powodzenia. Możemy realizować zadania, które są bardzo potrzebne. Ilość podopiecznych już ponad trzysta pięćdziesiąt osób pokazuje, jak ważne to zadanie i wydanie trzystu pięćdziesięciu tysięcy na tak ważny cel to nie są ani nadmierne środki, ani źle wydane. Już widać, że są wydane dobrze.
Wskazuje na to liczba porad, które udzielaliśmy od października zeszłego roku. Tutaj mamy pod opieką prawie trzysta pięćdziesiąt osób już w tej chwili, dzieci i, i, i ich rodziców.
I bardzo się cieszę, że w Jaworznie jest taka duża otwartość instytucji do, do tego współdziałania i wymiany kompetencji. Położyliśmy tutaj nacisk przede wszystkim na pracę zespołową. Na dzień dzisiejszy w zespole ma-, mamy dziesięć osób. Jest to psycholog, psychoterapeuta, pedagog, terapeuta środowiskowy, terapeut, seks-, seksuolog, psychiatra dziecięcy, psychoterapeuta uzależnień, terapeuta rodzin, w związku z czym staramy się dos-, do, dopasować do potrzeb pacjenta różne formy oddziaływań, formy terapii, metod pracy.
Te świadczenia są naprawdę bardzo, bardzo potrzebne młodym ludziom, ich opiekunom, rodzinom, bo ten zakres potrzeb się niestety powiększa, a co najgorsze, problemy się nawarstwiają.